Siema, z tej strony Resti, a to jest pierwszy odcinek z Ethandii. Tak, będziemy grali body, y, gramy w Gino, tak, Gino. Y, no to robimy bodego. Y, fajny serwer, polecam. Dobra, to wchodzimy do gry. Fajny, fajny serwer, grałem już. Hard, no taki za bardzo to nie jest hard, ale serwer fajny. Dobra. Kurde, ile? Dobra. No to tak, y, tu widzicie, jaki jest. No, jakiego, jakieś y, mnisia, to sobie założymy mieczyka, o, toga, kapelusz, kapelusiek. Dobra, muszę poust... <clears throat> Dobra, później poustawiam. Nie chce mi się teraz. No, na razie bez tych, a dobra. Y, to dać tu. No to gdzieś tutaj zobaczycie od razu, jak leci exp. Nawet szybko, no taki mały spot jest, mm, drugi level. No teraz chyba pomyśl, myślę, że sobie pójdę na metka cierpienia. No i zobaczymy się przy nie, jakimś level upie albo czy przy czymś ciekawym. Yy, dobra, jestem. Wydropiłem olejek do misji. Mam przy okazji parę misji. Dobra, yy, kupiłem yy, konia bojowego, bo nie chce mi się go robić. Jestem leniwy, przyznaję się. Ciężko go tutaj się trochę robi. Yy, ale dobra. Yy, kończę misję. Mam olejek. Dobra. Co ty chcesz? Jeszcze nic nie chcesz. Kłamiesz. No dobra, maksujemy aurę. Oczywiście na M trzeba wbić. Teraz do y, handlarki. Co on chce? Obiadek. O, jak F P S-y spadają trochę. O, aurę wyrzuca. A, to tu się, y, jak ktoś nie wie, to tu się kupuje. Chodź se podniosę, bo to dwadzieścia pięć ka to bogactwo. Kupuje się u handlarzy. Y, to łatwo, ale trzeba, trzeba pięćdziesiąt pięć i czyta się co dwadzieścia cztery. Dobra, teraz tylko co on chciał? Hmm. Kurde, jeszcze w kamienia wjechałem. Yy, no, yy, gówno z gównem i dwa gówna. Tak. Ło, ile hajs, hajs się sypnął. To chyba spotkamy się przy level upie osiemnastym.
Dobra, siema. Dobijam osiemnasty level. No i skończę odcinek chyba. Dobra. Jak widać, nawet ogarniam y, spokojnie. Tutaj nawet bez boja bym chyba ogarnął, bo to szybko exp leci, to kulki, nawet nie trzeba pocić, kulki same pocą. No dobra, to cisnę. No jest osiemnasty. Czy wejdzie? Nie weszło. Kurde. Chciałem jeszcze czytnąć aurę. No to spotkamy się, jak będę resetował. Dobra, kupiłem reseta. Resetujemy. Tak. Dobra. Yy. Jak wejdzie. Dobra, jest. I czytamy. <laughs> Nie weszło, ale szczęście. Dobra, to dzięki, że oglądaliście. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Zachęcam was do grania też na Ethandi. No i dzięki, cześć.